Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku newsowym na moim kanale. Dzisiaj omówimy sobie cztery tematy z ostatniego miesiąca. Mam nadzieję, że będą dla Was interesujące. Będzie trochę ciekawostek bardziej sportowych, trochę nieprzyjemnych tematów. Oczywiście standardowo zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na moim kanale, dzwoneczka, żeby niczego nie przegapić oraz łapki w górę pod tym filmem, jeśli Wam się spodoba. I już bez zbędnego gadania przechodzimy do omawiania tematów. A jako pierwsza omówimy sobie taką małą ciekawostkę ze świata sportu, a konkretniej z ujeżdżenia, a jeszcze bardziej konkretnie jeśli chodzi o przepisy, które je obowiązują. Otóż pewnie jak duża część z Was wie, w niektórych klasach ujeżdżenia, szczególnie w tych wyższych w Grand Prix, na przejazdach wymagany jest munsztuk. Munsztuk to jest jedno z kiełzn, które mają najostrzejsze działanie. Aby go używać, należy mieć naprawdę precyzyjne i dobrze skonstruowane pomoce jeździeckie. Na pewno nie jest to kiełzno dla pierwszego jeź- lepszego jeźdźca, który nie ma odpowiednio delikatnej i stabilnej ręki, ponieważ można nim wyrządzić koniowi w pysku niezłą krzywdę. I oczywiście można się spierać, że wędzidło to jest tylko narzędzie i każdym, nawet najdelikatniejszym, można zrobić koniowi ogromną krzywdę. Ale ustalmy to, tak samo silne działanie ręki na munsztuku i na, nie wiem, standardowo podwójnie łamanym wędzidle będzie miało zdecydowanie inny efekt w pysku konia. Na portalu dresaż kropka p l został opublikowany niedawno artykuł dotyczący właśnie munsztuka w ujeżdżeniu. W ostatnich miesiącach na forach i stronach internetowych zawrzało na temat użycia munsztuka w najwyższych klasach ujeżdżeniowych. Ze względu na spotykane w Polsce i za granicą przypadki nadużycia tej pomocy jeździeckiej, sprawą zainteresowały się liczne fundacje i stowarzyszenia zajmujące się dobrostanem zwierząt, a także aktywiści i osoby blisko związane z jeździectwem. I jest to absolutna prawda. Można było w niedawnym czasie usłyszeć sporo dyskusji dotyczących właśnie munsztuka, ponieważ powstała petycja, która miałaby umożliwić jeźdźcom wyższych klas ujeżdżenia wjazd na czworobok w innym kiełźnie niż munsztuk właśnie. Dyskusje wokół tego tematu zjawiły się przede wszystkim dlatego, że pierwotne zastosowanie munsztuku właśnie na wyższych klasach ujeżdżenia było spowodowane tym, że miało ukazać wszelkie niedoskonałości w pomocach przekazywanych przez jeźdźca koniowi właśnie za pomocą ręki. Jest to kiełzno na tyle precyzyjne, że każde nieprawidłowe działanie, które będzie sprawiało dyskomfort koniowi, będzie pokazane właśnie w zachowaniu konia. Czy to poprzez otwieranie pyska, czy to poprzez usztywnienie ciała, niewykonanie jakiegoś elementu i tak dalej. No i w teorii jest to bardzo fajna idea, ponieważ daje możliwość takiego ustandaryzowania, standardyzowania?
Ustandaryzowania? Uśrednienia wszystkich przejazdów na danym czworoboku. No ale jak to często bywa, założenia są świetne, a w praktyce wychodzi inaczej, ponieważ bardzo często to, że działanie tego munsztuka, działanie ręki jeźdźca jest nieprawidłowe, jest na to dosyć przymykane oko na czworobokach. Często zdarzają się przypadki zarówno na czworobokach zagranicznych, jak i polskich, gdzie ktoś ewidentnie robi na przykład koniowi piłę w pysku lub po prostu bardzo nieprawidłowo działa ręką, a mimo wszystko uzyskuje wysokie noty. No i przeciwnikom tej zasady chodzi też o to, że jeżeli ktoś na co dzień trenuje na standardowym, zwykłym wędzidle i potrafi na nim wykonać świetnie różne wysokiej klasy elementy ujeżdżeniowe, to dlaczego na czworoboku musi zmieniać kiełzno i jechać właśnie na zupełnie innym niż takim, na którym trenuje na co dzień. Z drugiej jednak strony wycofanie munsztuka jako obowiązkowego kiełzna mogłoby pozwolić na przeróżne kombinacje wędzidłowo-kiełznowe, takie jak ma to miejsce w przypadku skoków przez przeszkodę. I nie wiem, jak duży sens taka zasada dowolności kiełzn miałaby w przypadku ujeżdżenia. No i właśnie wokół tego toczą się dyskusje. Na portalu dresaż kropka p l można przeczytać również. F E I zapewniło wzmożoną kontrolę dobrostanu koni podczas zawodów ujeżdżeniowych. Jednak pomimo licznie podpisanych petycji i konferencji F E I w najnowszych przepisach konkurencji ujeżdżenia na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci wciąż pojawia się przepis mówiący o tym, że munsztuk będzie obowiązkowy. Także na ten moment nie ma co liczyć na zmianę tego przepisu, ale jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, bo faktycznie w ostatnim czasie dosyć częste są dyskusje w tym temacie. Jestem ciekawa, co Wy sądzicie o tej obowiązkowości munsztuka na wyższych klasach ujeżdżenia. Dajcie znać w komentarzu. Przejdźmy teraz do jeszcze bardziej gorącego tematu, jakim jest najnowsza ustawa dotycząca posiadaczy koni oraz pensjonatów i tego typu spraw. Jest to rzecz, o której słyszę przynajmniej raz w tygodniu w moim środowisku, takim bardziej prywatnym. W internecie też dosyć często zdarza mi się o tym czytać, no bo w zasadzie jest to temat całkiem nowy i wydaje mi się, że jeszcze niewiele w zasadzie o tym wiemy. Oczywiście wszystko w teorii można przeczytać na stronie Polskiego Związku Hodowców Koni, jednak ze strony urzędu również pojawiają się pewne wątpliwości, czego potwierdzeniem jest pewien komentarz na Facebooku pod takim wątkiem. Dokładnie w dniu wejścia w życie ustawy pojawiłem się w A R I M R. Niestety pani urzędnik bezradnie rozłożyła ręce i poprosiła, abym przyszedł w lutym, może będą coś wiedzieć. Nie była w stanie odpowiedzieć na żadne z moich pytań. Strona Świat Koni informuje na przykład o tym w taki sposób. W związku z wejściem w życie ustawy o systemie identyfikacji i rejestracji zwierząt z dnia czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, opublikowanej dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, począwszy od dnia dzisiejszego każdy właściciel konia musi uzyskać w Agencji Rozwoju i Modernizacji Rolnictwa numer ewidencji producenta.
Właściciele stajni, ośrodków jeździeckich i gospodarstw muszą uzyskać w A R i M R numer siedziby stada. Co to oznacza w praktyce dla właścicieli koni, takich prywatnych, nie właścicieli pensjonatów, bo w tym temacie się nie orientowałam. Chodzi o to, że każdy koń będzie musiał zostać wpisany w taką bazę, która jest teraz prowadzona przez tą Agencję Rozwoju i Modernizacji Rolnictwa. Aby zgłosić konia do takiej bazy i zarejestrować go w niej, nasz pensjonat, czy to miejsce, w którym utrzymujemy naszego konia, musi być zarejestrowane jako stado. I wtedy do tego stada my przypisujemy naszego konia. Tak na chłopski <laughs> rozum mówiąc. Niestety, nie tylko z tego komentarza, który przeczytałam na początku, ale również z prywatnych źródeł wiem, że sami urzędnicy jeszcze do końca zbytnio nie wiedzą, o co chodzi w tej ustawie i jak to w praktyce będzie wyglądało i zalecają po prostu poczekać jeszcze chwilę i pytać o to w kolejnych miesiącach. Jeżeli chcecie przeczytać, o co chodzi w tej ustawie i jak trzeba będzie zgłaszać konie, pensjonaty i tak dalej, to możecie wejść na stronę Polskiego Związku Hodowców Koni. Tam w pierwszych artykułach, jakie tam są, to pojawi się artykuł dotyczący właśnie tej ustawy i będzie tam również taki artykuł z najczęstszymi pytaniami oraz odpowiedziami odnośnie tejże ustawy. Znajdziecie tam na przykład odpowiedzi na takie pytania jak: kto będzie teraz prowadził komputerową bazę danych koniowatych, kto będzie identyfikował koniowate, kogo dotyczy ustawa o systemie identyfikacji i rejestracji zwierząt, co to jest numer E P, ile jest czasu na uzyskanie E P, a także wiele innych pytań dotyczących tego, kto właściwie będzie musiał rejestrować konia, kto będzie musiał rejestrować stado. No, warto się z tym zawczasu zapoznać. Na pewno taka ustawa zapewni dużo większą możliwość identyfikacji koni. Oczywiście jest zdecydowanie bardziej restrykcyjna, bo do tej pory zdarzały się konie takie żyjące na dziko, a teraz za takie utrzymywanie konia bez zgłoszenia go będzie można otrzymać grzywnę. Niektórzy zastanawiają się, po co tak właściwie ta ustawa została wprowadzona. Tu chodzi o dobranie się do skóry właścicielom nielegalnych pensjonatów. Każdy właściciel, podając adres stacjonowania konia z automatu, wskazuje źródło szarej strefy. Wszyscy ci, którzy pobierają opłatę za pobyt konia, będą zobowiązani do zakładania działalności gospodarczej. Następnym działaniem jest ustalenie dochodów właściciela konia i zapytanie, z jakiego źródła wzięto środki na zakup. Tak oto nasze państwo zabija prywatne hodowle i sport. Dobre w tym jest to, że z rynku zostaną wyeliminowani pośrednicy w handlu koni. Warto wiedzieć, że jest to ustawa z góry narzucona przez Unię Europejską. Także raczej na próżno tutaj szukać jakichś rządowych spisków, <laughs> tak mi się wydaje. Ale jestem ciekawa, co Wy w tym temacie sądzicie.
Lecimy do kolejnego tematu. A jest nim niestety kolejny pożar, który wydarzył się w stajni Huculski Raj. Jak informuje na swoim fanpage'u Świat Koni. Dzisiejszy pożar, jaki wybuchł w stadninie Huculski Raj w Warszawie przy ulicy Orneckiej, pochłonął całkowicie drewniany budynek stajni oraz osiem z dziewięciu zamieszkujących ją koni. W ostatnim czasie niestety przydarzyło się całkiem sporo tego typu tragedii, jeżeli chodzi o stajnie. Tak samo w jednym z moich niedawnych odcinków wspominałam o pożarze, który wydarzył się w Akademii Państwa Susłowskich. W tym pożarze niestety zginęły konie i w tym jest największa tragedia tej całej sytuacji. Choć oczywiście nie można ujmować temu, że spłonął cały budynek i reszta koni, które tam stacjonowały, nie mają w tym momencie gdzie stać. Jak donosi serwis T V N Warszawa, o godzinie piętnastej trzydzieści do Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej dotarła informacja o pożarze, jaki wybuchł w budynku stajennym w stadninie Huculski Raj. Ogień bardzo szybko zajął drewniany budynek, tak że udało się z niego wyprowadzić tylko jednego z przebywających tam dziewięciu koni. W szczytowym momencie walki z ogniem w akcji uczestniczyło czternaście zastępów strażaków. Jak wynika z doniesień straży, nie ucierpiał nikt z ludzi. Dwie osoby, w tym jedno dziecko, zostały przewiezione do szpitala z objawami lekkiego podduszenia dymem. W tym momencie na portalu zrzutka kropka p l trwa zbiórka pieniędzy związana z odbudową Huculskiego Raju, więc jeżeli macie ochotę, macie dostępne środki, to link zostawiam w opisie, możecie tam wpłacić. Z tego, co widziałam na profilu facebookowym stajni Huculski Raj, lokalna społeczność bardzo zaangażowała się w pomoc tej stajni. Zostały również zorganizowane różne zbiórki sprzętowe oraz pomoc sąsiedzka związana ze sprzątaniem całego terenu. Więc to szczęście w nieszczęściu, że udało się zorganizować jakieś akcje pomocowe i stajnia nie została z tym wszystkim sama. Bardzo pechowe są te ostatnie miesiące pod względem pożarów w stajniach i mega współczuję wszystkim, którym się to przydarzyło. Ale żeby nie zostawiać odcinka na takim smutnym poziomie, to na koniec wspomnę taką ciekawostkę instagramową, która raczej nie rozpowszechniła się bardziej w jeździeckim internecie. Nie było żadnego postu na temat jeździectwa ani na innych grupkach nieprawidłowościowych. Nieprawidłowościowych. Ostatnio często się przejęzyczam. Chodzi o profil na Instagramie Kasia i Patryk wśród zwierząt. Na pozór zwykły, standardowy, pozytywny instagramowy profil, gdzie dwójka dorosłych, pozytywnie do-, nastawionych do życia ludzi pokazuje swoje życie wśród zwierzaków i nie tylko, po prostu swój lifestyle codzienny. Ale ostatnio natrafiłam na filmik dotyczący dawania koniom jedzenia z ręki oraz wyznaczania strefy komfortu, który wydał mi się dosyć absurdalny.
Nie lubię karmić koni. Wiesz, co to jest marchewka? Skąd ty wiesz, co to jest marchewka? Ale no dobra, no kto cię karmi z ręki? Teraz wam powiem dlaczego. Nie to, że nie lubię im dawać śniadania, kolacji, obiadu. Ja go poproszę.
Żeby się odsunął, tak? I mu mówię, tak jak wcześniej może oglądaliście, a jak nie, to zapraszam Was do obejrzenia pogadanek o strefie komfortu. Ja mu wyznaczam. Tu ja sobie rysuję koło, jest moje koło, słuchaj, ja Cię proszę, żebyś nie przesuwał się do mojej strefy komfortu. I tak samo jest w życiu. Nie pozwólmy wchodzić sobie butami w nasze życie. I zobaczcie, on kroczek, kroczek i kroczek i ja nie reaguję. Jeżeli nie zareagujecie, to zobaczcie, co się dzieje. On za chwilę zacznie mnie lizać i szukać mi po kieszeniach. To jest dokładny taki przykład. I jak przełożymy to na życie, to jest dokładnie tak samo w życiu.
Zastanowiło mnie, dlaczego ta pani mówi o strefie komfortu i wyznacza tą strefę komfortu, a jednocześnie doprowadza do sytuacji, w której koń w tą strefę komfortu wkracza, odpycha go, karząc go za to, co w sumie ona sama zrobiła. I dlaczego koń ma szanować strefę komfortu tej kobiety, a ona totalnie nie, nie szanuje strefy komfortu tego konia. Tak mnie to zastanowiło, że postanowiłam napisać taki właśnie komentarz z pytaniem. Odpowiedzi nie uzyskałam i mój komentarz został dosyć szybko usunięty. Niestety nawet nie zdążyłam zrobić screena tej wypowiedzi, także musicie mi uwierzyć na słowo, że zostawiłam taki komentarz, ale zrobiłam screena komentarza z pytaniem, dlaczego mój komentarz został usunięty i ten komentarz również został usunięty. Także taka niekończąca się historia. Krytyczny komentarz napisała również autorka konta Journey of Equivet. Przecież karmienie z ręki i uczenie konia trzymania od nas dystansu się nie wyklucza. Osobiście przepracowałam problem wchodzenia w człowieka i grzebania po kieszeniach z dziesiątkami koni, a karmiłam z ręki, ewentualnie rzucałam smaczki do wiaderka na ziemi. Jeśli koń miał problemy z podgryzaniem, to nie karmienie jest błędem, a brak odpowiednich umiejętności i wiedzy osoby stosującej nagrodę. I konto Kasia i Patryk wśród zwierząt odpowiedzieli, nagle odwracając kota ogonem, że to było metaforyczne przesłanie i że nie ma, nie miał być ten filmik traktowany dosłownie w kontekście karmienia koni z ręki. Ale moim zdaniem, nawet jeżeli nie miało być to dosłowna interpretacja, to mimo wszystko zostało to zaprezentowane właśnie na podstawie pracy i relacji z końmi. Więc nie można tak tego grubą ścianą oddzielać i mówić, że to miała być metafora i w ogóle ludzie tego nie zrozumieli i nie można tego krytykować, bo to miało się odnosić do relacji międzyludzkich. Drugi ciekawy filmik na tym profilu odnosił się energii, która była wytłumaczona w bardzo pokraczny sposób. Pani po prostu przestraszyła konia swoimi ruchami, pokazała mu, że jest nieprzewidywalna i raczej powinien od niej uciec.
Co to jest energia? To jest coś, co motywuje nas do wydobycia z siebie następnie czynu. No bo zobaczcie, miałam energię, którą wyrzuciłam, ale za tym ten czyn, czyli moja mowa ciała, poszła.
Pytanie czy taką energią czasami jak podejdziemy do kogoś, to przypadkiem go nie zamkniemy. On teraz już nie jest w stosunku do mnie dosyć ufny, bo się boi, że znowu zrobię wyrzut energii.
No i oczywiście też można mówić, że to miała być metafora do relacji z ludźmi, bla bla bla. No ale tu znów komentarze były usuwane. Nie zdążyłam zescreenować <laughs> również komentarzy, które były krytyczne na tym filmiku, bo były dosyć szybko eliminowane z profilu. No ale to taka ciekawostka, że z niektórymi profilami nawet się nie da wchodzić w polemikę, bo po prostu usuwają jakąkolwiek krytykę. Najlepsze było, jak widziałam pod tym drugim filmikiem tych striggerowanych ludzi, który, którzy pisali już piąty komentarz i ten piąty komentarz pod tym filmem był usuwany. I w pewnym momencie po prostu zapadła tam cisza, bo chyba ci ludzie po prostu sobie odpuścili i stwierdzili, że dobra, i tak już nic nie zrobię. Także niby piękne metafory duchowe dotyczące relacji, ale umysły zamknięte. No dobra, w tym odcinku z mojej strony to by było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o tych wszystkich tematach. Dyskusja jest otwarta w komentarzach. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to zostawcie komentarz energia. Ja Was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia dzwoneczka oraz łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodobał, i zapraszam również na mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!